Zobaczcie to. No co za typ. Hadzia. A nie mam strzału. Okej. Strzały już mamy. Dobra. To znaczy, nie mamy. Jak możecie zobaczyć, wróciłem znowu do Faithfula. Tia. Bardzo mi się podoba ten tekstur pack. Zbierzmy sobie kaktusy. I co dzisiaj będziemy robić? No dzisiejszy odcinek będzie taki raczej trochę zapchaj dziura. Niestety. Powiem wam, że Faithful mi się, Faithful mi się trochę nie podoba, ale trudno. Na betę nie pasuje, ale obiecałem wam, że wrócę do tego odcinka, więc... Tak więc wróciliśmy, ale jeszcze nie wyłączajcie tego odcinka, ponieważ jeszcze mam dla was coś specjalnego, a mianowicie weźmy sobie tabliczkę. Mam takiego jednego wyjątkowego widza. Chciałam go umieścić na mojej ścianie, mimo że już wszystkie sloty zostały zajęte. Bardzo gorący i ciężki moment, ale jak myślicie, kto to będzie? Ta osoba będzie tutaj na samej górze, ja myślę. Dlatego zróbmy sobie drugą tabliczkę. Jak? Tak, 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 tak. Jeden patek wystarczy. O, tyle. Okej. Ogarnijmy to. Dobra. I ten odcinek umieszczam też na mój drugi kanał, tak więc on będzie jeszcze na tym zapasowym, ale na tym oficjalnym także umieszczam. Jak myślicie, kto to będzie? Dobra, ja sobie biorę telefon i patrzę, ale ja już wiem, o kogo mi chodzi. Takie specjalne wyróżnienie dla takiej specjalnej osoby, kto zostawił dużo komentarzy. Najwięcej komentarzy. Dobrze.
Ostrzegam, nie będzie to Rox M B, ponieważ yy, komentarze ma, miały być pod moją serią. Tak więc co my mamy? Tu, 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 tu. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Kto to może być? No ciekawe. Zobaczmy ostatnią osobę. dwudziesty drugi, dwudziesty czwarty. Mhm. Dobrze. Nie będę sugerował się komentarzami. Kierujmy się sercem. Hmm. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Zaraz zobaczymy, czy mi się to zmieści w ogóle. Y Zaraz. Okej. Okay. A dlaczego nie mogę tak robić? Ej! Ej, to jest bardzo dziwne. Tak mogę zrobić jedynie. Dobrze, to tak zrobimy. I kurczę, liczba nieparzysta chyba. Nie, parzy, parzysta. Parzysta to jest. Ciekawe. Czy znajdziesz mnie? Pięknie wygląda. To jest mój pierwszy widz, jaki kiedykolwiek skomentował mój film. Yy, nagrywałem wtedy też Minecrafta B T, ale tej serii już na YouTubie nie ma. Dobrze. Jak już, to jeszcze wyżej damy tabliczkę. Jak już tak szalejemy. Dajmy sobie... No i drewna nie mam. Jeden, pni... Jeden pniak jest potrzebny. I dzięki temu przydaje się moja farma. Dobra. Ścinamy. Jeszcze nie wyrosło wszystko. Mam nadzieję, że w niej będą drzewka rosły. Dobrze, ta farma na Faithfulu wygląda ładnie. O, jest i sadzonka. Mamy cztery pniaki. No i dobrze.
Myślę, że jeżeli jednak komentarz warty milion, dlatego wystarczałoby to tak zrobić. Okej, idziemy. Kolejna osoba. To już dajmy sobie w takim razie. Proszę bardzo, jednak skomentowała mój film, a nie musi to być subskrybent, wystarczy dać komentarz. Proszę bardzo, jesteś Roxem B. Tak wygląda obecnie moja ściana, mi się bardzo podoba. I teraz co? Na zakończenie odcinka, ponieważ mam ograniczenie na YouTube, piętnaście minut ten odcinek może trwać, nie będzie, nie może być dłuższy. Dlatego myślę, że niektóre elementy przyspieszę, a my teraz udajemy się do y, farmy kości i mączki kostnej. I chcę zrobić taki mały pomiar, chociaż ja tam już testowałem. Dobrze. To po prostu odwiedzimy to miejsce. A tu to co się stało? No patrzcie, powinno działać. A nie działa. Hmm. Jestem bardzo ciekawy jeszcze jednej rzeczy. Wyłączmy tekstur pack. Aha, to nie idzie tekstur packiem, bo czasami y, tekstur packi mają wpływ na hitboxy. Ale doprawdy? To zrobimy to tak. W takim razie jak tak nie chce działać, to zrobimy to w ten sposób. Okej. Yy, za Chiny nie chce działać, okej. Okay. Ja nie wiem, co tu się stało. Halo? O, o, o! Działa jedno, ale drugie nie działa teraz. Bardzo mi się nie podobają te błędy w tej becie.
Są rzeczy, do których nie warto wracać. No patrzcie, no. Zgrywa ją tutaj. I na to cały odcinek pójdzie. No ja w to po prostu nie wierzę. Ale tego nie miałem. Wersja jest taka sama. To nie miało prawa się pojawić. Działaj. Czy wy sobie ze mnie żartujecie? To jest jakaś kpina. O, działa. Udało mi się naprawić błąd. Okej. Dobra, to my pojedziemy i wrócimy w takim razie, bo już muszę zakończyć ten odcinek. Taki odcinek bardzo, ale to bardzo na szybko nagrywany. Ale chciałem się tym pochwalić. Na Faithfulu. Myślę, że takie odcinki też są dobre. Jeszcze zobaczymy sobie parę potworasów. Dzień dobry. Ja nie mam strzału. Już mówiłem o tym. Ale ją uderzyłem. Ciebie też. O, jest creeper. To sobie zawalczymy z creeperem. Może, może zróbmy tak, żeby wybuchł. Czekajcie. Ale tak, żebym nie zginął. Muszę ostrożnie. <laughs> Nie spodziewaliście się tego. Z tak bliska wybuch, a ja przeżyłem. To jest niesamowite jednak. Dobra. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.